Witam serdecznie, z tej strony Tomek Rozmus. Zapraszam Cię do zapoznania się z jedną ze strategii, której używa sam Birger Schaefermeier, której również używam ja. Miałem możliwość nauczyć się ją w Niemczech, pracując w Tradaku z Birgerem. Jest to technika spekulacyjna 1 na 1. Strategia dotyczy rynku amerykańskiego. Chodzi o kontrakt terminowy na SP500. Strategia nazywa się wyłamaniem z otwarcia. Jak sama nazwa wskazuje, jest to strategia, która będzie ważna dopiero po wyłamaniu jakiegoś range'u, jakiegoś zakresu. Zaraz przedstawię to w formie graficznej, jak ona dokładnie wygląda. Rynek w Stanach otwiera się o godzinie 15:30 polskiego czasu. Chodzi o otwarcie rynku cashowego. Co to jest rynek cashowy? Dla przypomnienia, rynek cashowy to taki, na którym inwestorzy mogą handlować akcjami. On oczywiście jest otwierany o godzinie 15:30 w Stanach, zamykany o godzinie 22. Natomiast kontrakt terminowy, który jest jakby odpowiednikiem tego rynku, czy bardzo mocno powiązany z rynkiem cashowym, jest oczywiście rynkiem ciągłym. Chodzi o kontrakt terminowy ciągły, który reprezentuje ten rynek cashowy. Żeby grać na indeksie, czyli na kontrakcie terminowym na SP500, w tej strategii obserwujemy o godzinie 15:30 ten kontrakt w momencie, kiedy otwiera się rynek cashowy i w ciągu pierwszych 45 minutach handlu na rynku akcyjnym kontrakt ten prognozuje, w jaką stronę pójdzie rynek. Dlaczego akurat po pierwszych 45 minutach? Oczywiście zaobserwowano, że po tym czasie inwestorzy nadają kierunek rynkowi i strategia, która jest autorstwa samego Birgera, która oczywiście jest oparta na jego badaniach statystycznych, pokazuje, że po pierwszych 45 minutach otwarcia inwestorzy, jest to wystarczająco optymalny taki czas, gdzie inwestorzy obierają kierunek handlu na dany dzień. Więc strategia ta ważna jest po pierwszych 45 minutach, czyli zaczynamy obserwować rynek od godziny 16:10, 16:15, gdzie powinien nastąpić tak zwany breakout. Co potrzebujemy do ustalenia takiego miejsca wybijającego? Przede wszystkim musimy ustalić minimum i maksimum dzienne, czyli od godziny 15:30 na kontrakcie terminowym do godziny 16:15 ustalamy minimum i maksimum. Minimum i maksimum, czyli bierzemy najniższy punkt i maksymalny punkt w tych pierwszych 45 minutach. To jest tak zwany zakres otwarcia. I on bardzo dobrze sprawdza się w warunkach zmienności, czyli rynek musi być zmienny, najlepiej jak jest w jakimś trendzie. Wybicie powinno nastąpić Szybko, najlepiej w ciągu pierwszych 60 minutach po otwarciu sesji. Czyli jeżeli mamy ustalone minimum i maksimum między 15:30 a 16:15, chodzi o to, żeby rynek w którąś stronę się wybił, albo w górę, albo w dół, najlepiej w ciągu pierwszych 60 minutach. Maksymalnie możecie przyjąć pierwsze półtorej godziny, natomiast strategia najlepiej sprawdza się, ma największą skuteczność w pierwszych 60, jeśli wybicie następuje w pierwszych 60 minutach po otwarciu. Najlepiej sprawdza się mały zakres otwarcia, im większy, tym jest mniejsza skuteczność tej strategii. Ja zalecam maksymalne zakresy do 7 punktów. Za chwilę na następnym slajdzie pokażę Wam, jak dokładnie to wygląda w formie graficznej. Wyłamanie górą, jeśli oczywiście ceny wyjdą z tego range'u górą, ustawiam dokładnie na tym range'u zlecenie kup ze stop lossem tick pod minimum z dnia. Jeśli nastąpi wyłamanie dołem, daję zlecenie sprzedaj ze stop lossem na maksimum dziennym, czyli maksimum tego range'u. Celem moim jest wysokość tego zakresu otwarcia. Jak to wygląda w formie graficznej? Proszę zwrócić uwagę, jeśli tutaj gdzieś mamy otwarcie, ustalamy minimum, ustalamy maksimum z dnia i po pierwszych 60 minutach handlu, najlepiej w pierwszych 60 minutach handlu, jeśli następuje wybicie górą, ustawiam tutaj zlecenie, nie gonię tego rynku, ustalam to tutaj zlecenie kup, tutaj daję stop loss, jeśli zlecenie zostaje wzięte z rynku, moim celem jest oczywiście zakres tego range'u i jak sami możecie prześledzić, te zakresy są bardzo, bardzo, bardzo często są realizowane. Ta strategia ma bardzo wysoką skuteczność. Teraz zobaczmy, jak wygląda wybicie dołem. Dokładnie chodzi o to samo. Jeśli tutaj mamy otwarcie, w ciągu pierwszych 45 minutach handlu ustalamy do godziny 16:15, ustalamy minimum i maksimum. To jest nasz tak zwany zakres otwarcia, inaczej jeszcze range. Jeśli wybicie następuje dołem, ustawiamy tutaj zlecenie sprzedaży, stop u góry, tick nad w tym momencie tym maksimum i celem naszym jest oczywiście cały zakres otwarcia. Jak to wygląda na przykładzie? To jest przykład z kontraktu terminowego na SP 500. Mamy godzinę 15:30 otwarcie, godzina 16:15 gdzieś jest w tym miejscu na tej świeczce, więc ustalone zostaje maksimum i minimum i to jest tak zwany zakres. W tym przypadku ten zakres wynosi 7 punktów i następuje wybicie tą świeczką, po czym zlecenie trafia dokładnie na ten range.
Obserwuję to na wykresie 5-minutowym. Moje zlecenie zostaje na drugiej świeczce wzięte, stop jest na dole. Celem moim jest oczywiście cały ten zakres, czyli do tej wartości dodaję zakres, czyli 7 punktów. Proszę zwrócić uwagę, chwilę później, dokładnie jakieś półtorej godziny później mój cel, nawet niecałe półtorej godziny później mój cel zostaje zrealizowany, 7 punktów, jeden punkt na kontrakcie terminowym na S&P płacony jest 50 dolarów, więc jest to przy jednym kontrakcie 350 dolarów, przy dwóch 700 i tak dalej, i tak dalej. Łatwo to wyliczyć. Strategia o bardzo dużej skuteczności. I jak prowadzi się tego typu strategie, jak domyka się tego typu transakcje. Tutaj można zobaczyć natomiast szczegóły innych strategii, bardzo, że tak powiem, skutecznych na rynku, strategii, które zostały wymyślone i specjalnie zaprojektowane plany pod handel dzienny, taką spekulację przez samego Birgera Schaefermeiera. Macie okazję dowiedzieć się na kampie inwestycyjnym, na którym serdecznie Was zapraszam. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam na kolejne wideo.